Tada! <laughs> Wspaniałe uczucie, naprawdę. Polecam. Zrobiło się troszkę pogodniej i zastanawiam się, czy nie zabrać się za to, bo troszkę serce mi się kraje, jak widzę, że taka rdza tutaj jest. Ja to airstopem zabezpieczałem. Nawet tego nie czyściłem, tylko zalałem airstopem i jakoś to tam działa, ale spróbuję może się za to zabrać. Nie chce mi się. Ale przecież nikt tego za mnie nie zrobi. Zdjąłem już sobie to poszycie. Trzeba się tu jakoś do tego dobrać. Ojejku, ale mi się dzisiaj nie chce. No, zobaczę, co z tego wyjdzie. I tak to właśnie jest z tymi pracami, że na przeszkodzie do sukcesu stoi zazwyczaj taka śruba, która za cholerę nie da się odkręcić i wydłuża nam czas pracy. Za cholerę. Właściwie nie mam takiego dużego, porządnego krzyżaka, więc nie mam ani siły, ani narzędzi. I za cholerę nie byłem w stanie tego odkręcić. Na szczęście znowu doświadczenie nabyte w tymże samochodzie pozwoliło mi na obstukanie o śrubokręcikiem tak, śruby delikatnie i puściła. Czasem rozum wygrywa nad siłą.
Wspaniałe uczucie, naprawdę, polecam. I z takich łatwych, lekkich i przyjemnych prac to by było na tyle. Jak widzicie, po grubych robotach przychodzą troszkę lżejsze prace. I to jest znak, że daliście radę. Że daliście radę. Więc jeżeli macie chwilę słabości, zwątpienia, wytrzymajcie to. A takie prace też nadejdą. Bardzo się cieszę, że to też już mam tak ogarnięte i już mi się tutaj rdza nie będzie rozwijać.
Przy okazji tych wszystkich tutaj rozbiórek podłogowych musiałem odkręcić tą gałkę, żeby wyjąć mieszek i dostać się do podłogi. I na tę okoliczność i okazję po złożeniu yy, nie zakręcałem sobie na maksa tego tutaj tej końcówki, ponieważ zamówiłem sobie u przyjaciela Chińczyka taką oto końcóweczkę przedłużającą w tym wypadku dźwignię zmiany biegów. Przyszło to do mnie, zapłaciłem wraz z przesyłką piętnaście złotych. Hmm, może ja bym to dał na jakiś statyw, ale statyw, czy on mi tutaj wejdzie? Chwileczkę. Ok. I tak, za to zapłaciłem piętnaście złotych polskich z przesyłką. Czekałem, no troszkę czekałem, z trzy tygodnie czekałem. I miałem dylemat, czy zamówić taki prosty, czy ugięty. Fajny bajer, jak jest ugięty. Ale miałem dylemat z tego względu, że nie wiedziałem, czy tutaj zmiana biegów w kontekście wsteczny, jak to będzie działać. Czy wbijanie wstecznego biegu będzie przez to przypadkiem nie utrudnione. No to montuję i zobaczymy. Gwint widzę, że pasuje. Fajnie się wkręca. Nawet sobie myślę, że może mógłbym dać tu smaru troszkę, żeby to ładnie pracowało. Gwint jest pomalowany, więc ma lekki opór. Ok, smar mam pod ręką. Może jak będę chciał za pół roku to zdjąć, to będzie mi po prostu łatwiej to schodziło. Albo jak się okaże, że nie mogę wbić wstecznego. Dobrze. Teraz następujemy, przystępujemy do nałożenia końcówki. No, od razu lepiej. Panie. No, szło lepiej, bo było już kręcone. Okej. Zobaczymy, w którym momencie mi zgięcie wyjdzie.
Co to będzie? Gdzie tu będzie zgięcie? Będzie. Spoko, ale tak to mi nie pasuje. To zgięcie. Pasowałoby mi tak. Ale jest i też dołączona blokada wraz z imbusem. Ciekawe, czy zaraz mi to wypadnie tak, że nie będę mógł znaleźć. Proszę Państwa. No i się nie kręci się. No i się nie kręci się. Zaimbusowałem. O! Perfekto! Teraz tak, to powinno się tu ładnie dać nasadzić i, i się raczej da. A to są różne końcówki, wiecie jak to jest. Takie bajeranckie. Końcówki żadnej nie kupowałem, ale zobaczę, jak to się będzie sprawdzać. Więc taki bajer. Zaraz zobaczę, czy będzie wsteczny fajnie wchodził. Elegancja, szanowni państwo. No coś pięknego. Bajer. Kurna, piętnaście złotych i znowu dziecko ma radochę. Naprawdę. Fajnie, bo troszkę, mimo że jestem kurdupel, że tak powiem, to wydawała mi się ta dźwignia taka troszkę przymaława. Jeszcze jak mam tutaj rękę na podłokietniku, no to tak sobie sięgałem. Jakby był prosty, to też by nie było źle. Ale wiecie, jak jest wygięty, to jest taki bajer. Niezły bajer sobie sprawiłem. Więc teraz jeszcze Muszę się postarać jakoś to nałożyć. I to może być w tą stronę wyprofilowane jak najbardziej. Ze wstecznym nie ma żadnego problemu. Chyba. No, nie ma. Bo bałem się, że jak to jest tak wyprofilowane, to będzie jakiś problem. Nie ma. Bombastico. Bombastico. Słowem komentarza po kilku kilometrach, które tutaj zrobiłem już z tą zmianą biegów, czy też z tym, z tą przedłużką. Jak widzicie, znowu mam to zdjęte, ponieważ jest jeden taki mankament, który się pojawił. Otóż, jak widzicie, mieszek w naturalnej pozycji nie sięga do tego zagłąbka. Tak, do tego zagłąbka. I on, aby tu ładnie naszedł, musi być troszkę do góry naciągnięty. I to jest ok, tylko że jeżeli wzbijam wsteczny i następnie po y, zmianie wstecznego na jedynkę, mieszek powoduje, że ten drążek tak elegancko do góry od razu nie idzie. Czyli przy szybkiej próbie zmiany z wstecznego na jedynkę trafia się, że rzucam znowu wsteczny. Dopiero muszę ten drążek jakby na luzie podciągnąć lekko do góry, ewentualnie powajchować lewo, prawo i dopiero mogę rzucić jedynkę. Więc no jak gdyby ten mieszek troszkę to tak amortyzuje negatywnie, czyli ciągnie jednak ten drążek w dół i to trzeba sobie pilnować. Natomiast wygoda, jaka się pojawiła przy zmianie biegów z tym drążkiem, i tak jest to dla mnie ważniejsza i istotniejsza niż to, żeby czasem tam przypilnować sobie, żeby ten drążek dać do góry, żeby mi jedynka weszła. To tak słowem komentarza. Dzisiaj troszkę takich porządków porobię. Tak wygląda dach. Jeszcze nigdy przeze mnie nie myty. Jak widać, tutaj jakaś bujna roślinność próbuje zażyć kąpieli słonecznych. I tak sobie czyszczę ten dach w listopadowym słońcu. Możecie teraz zobaczyć różnicę. Taka jest różnica, nie wiem, czy to oddaję. I najwięcej zabawy jest z takimi kwiatuszkami, które trzeba powycinać w taki sposób, jak gdyby.
Podczas tego mycia można tutaj zauważyć, że są takie mikropęknięcia na tym poszyciu. I może macie wiedzę, czy to zostawić, czy żywicą to nadlać. Bo nie wiem, czy to jest tylko lakier. Wydaje mi się, że tylko lakier popękał, skorupa jest cała, zresztą spód jest cały wpian-, wypiankowany, więc yy, myślę, że nie grozi to żadnym przeciekiem. Ale w przyszłości temperatura słońca myślę, że też robi swoje i no może macie pomysł na to, jak to, jak to zabezpieczyć. Troszkę udało mi się ogarnąć ten dach i ciągle w nosie mam zapach takiego czyszczonego akwarium. Jak ktoś miał akwarium i czyścił rybką wodę i akwarium, to chyba będzie wiedział, o co chodzi. Taki posmak glonów teraz ode mnie bije. Ale już tych ukwiałów takich jeszcze drobne jakieś e, ślady zostały, ale tych grubych ukwiałów już nie ma, więc super. Hej, w tym odcinku to wszystko, co dla Was przygotowałem. Wyszedł taki troszkę miszmasz, smarc, mydło i powidło, czy jakoś tak to mówią. Ale to też jest taki listopad. Listopad, który jest chłodny, krótkie dni i ten okres jesienno-zimowy niestety powoduje, że czasu na pracę jest coraz mniej przy busie, szczególnie jeżeli jest on na zewnątrz, nie jest w jakiejś stodole i, i, i nie ma tego komfortu, że można się gdzieś tam zaszyć w czeluściach ciepła. Co prawda mógłbym tutaj podpiąć sobie jakąś farelkę, światło jak najbardziej i, i, i działać, ale tak naprawdę to wydaje mi się, że też organizm, człowiek, rytm życia powoduje, że ten okres też jest takim slow motion i dobrze dać sobie czas na wytchnienie, na regenerację, na przemyślenie pewnych rozwiązań w busie, jakieś tam rzeczy tutaj próbuję jeszcze robić, ale tak naprawdę to jest rozciągnięte w czasie i materiału z tego za bardzo nie powstaje za dużo. Ale chyba, że to też jest taki dobry czas na to, żeby sobie rozkminić pewne rozwiązania. Różne są wyprzedaże, więc rozejrzeć się nad sprzętem, który tutaj może jeszcze wyląduje. A efekt tych prac, jeżeli tylko będą realizowane i coś się nakręci, to myślę, że ponownie zacznę wrzucać tutaj na YouTube'a. Aha, i osobom, które zaczynają przygodę z remontem swoich busów, czy też z zabudową campervanów, jedyne co mogę polecić, to jeżeli macie chwilę słabości, zwątpienia, opadacie z sił i motywacji, to proponuję otworzyć swój kanał na YouTubie, wrzucać te filmy. Mnie, mi przynajmniej dawało to motywację, że osoby po drugiej stronie, które poświęcały swój czas na oglądanie moich filmów, komentowały i dawały mi dużo pozytywnej energii w komentarzach. To wszystko sprawiało, że, że podnosiłem się i kontynuowałem ten projekt. I tego Wam też życzę, żebyście mieli siłę, wytrwałość w dążeniu do celu, do realizacji swojego marzenia. Już więcej nie zanudzam, trzymajcie się ciepło, niech to będzie dobry tydzień dla Was i do zobaczenia kiedyś tam.